Hejka wszystkim! Witamy Was u nas na kanale w czytelniczym podsumowaniu miesiąca lipca. Dzisiaj pokażemy Wam, co udało nam się przeczytać i może Was trochę zmotywujemy, żebyście także Wy zabrali się do czytania w tym miesiącu.
W lipcu jako pierwszy przeczytałam trylogię Save. Save Me, Save You, Save Us Mony Kasten. Bardzo mi się podobała trylogia.
Mi też.
O, właśnie przypomniałam sobie, że mówiłaś już o niej w poprzednim podsumowaniu, więc nie będę się bardzo nad nią rozczulać. E, najbardziej z całej trylogii podobała mi się część druga, czyli e, Save You. Taka... Halo? Nie, nie, nie zadziała. Okej. Okay. Save You, mniejsza. E, moim zdaniem było w niej i dużo romantyzmu, ale kłótni, sprzeczek, trochę rozstań, powrotów, więc najbardziej mi się spodobała właśnie druga część z całej trylogii. Polecam ogólnie.
Pola poleciała z serią, to ja też polecę z serią. Po raz drugi w swoim życiu przeczytałam trylogię Rywalek i dodatkowo kupiłam i przeczytałam dwa dodatki. Seria Rywalek jest ogólnie bardzo popularna i większość osób wie, o co w niej chodzi, ale tak yy, z grubsza. Do zamku przyjeżdża trzydzieści pięć dziewcząt z kraju i książę wśród nich wybiera sobie żonę i ona zostaje królową. I właśnie o tym to opowiada. W dodatkach widzimy to po prostu ze stron innych uczestników, a nie ze strony boha- nie ze strony głównej bohaterki. Ja ogólnie tą serię bardzo lubię. Aktualnie czytam po raz drugi już y, kolejne dwie części tej serii i myślę, że jakoś teraz skończę, więc w podsumowaniu sierpnia Wam o tym wspomnę, ale ogólnie polecam.
<clears throat> W lipcu udało mi się przeczytać e, pozostałe części Darów Anioła, czyli pozostałe cztery z sześciu. Nie będę się nad tym rozczulać zbytnio. I z Paulą postanowiliśmy, że jest to tak bardzo obszerna seria, bardzo dużo szczegółów.
Zrobimy osobny film o darach anioła, bo tu jest za dużo do mówienia.
Co, co tu można ten...
No. Powiemy wszystko na pewno w osobnym filmie, jak kobieta się jakoś pojawi niedługo.
Tak właśnie.
A jeśli chodzi o mnie i o dary anioła, to ja przeczytałam tylko jedną część w tym miesiącu. Miasto Szkła. Nie wiem, jakoś mnie do nich nie ciągnęło aktualnie, dlatego przeczytałam tylko jedną i też się nie rozczulam, dlatego że o tym wspomnimy.
Książką, którą przeczytałam w lipcu, jest Szczęściarz Nicholasa Sparksa. Eee, piękna fabuła. Zakończenie trochę miałam zaspoiler- zaspoilerowane, ponieważ oglądałam film z nieświadomością, że jest książka. Eee, o czym w ogóle opowiada Szczęściarz? Eee, jest to żołnierz, główny bohater Logan, który był w Iraku i znalazł tam zdjęcie, swo- zdjęcie dziewczyny, które okazało się, że przynosi mu szczęście i postanowił po powrocie z wojny wróci... <laughs> Postanowił po powrocie z wojny mm, odnaleźć dziewczynę ze zdjęcia, co właśnie dochodzi do skutku i tam właśnie się ciągnie cała ich historia, ale po drodze się jeszcze Wkopuje do nich jej były mąż. Słyszałam to. Jej były mąż i właśnie ich tak historia się ciągnie, ale ogólnie dobrze się kończy, więc polecam.
Następną książką, którą ja przeczytałam, jest Requiem, czyli trzecia część yy, trylogii Delirium. Ogólnie opowiada ona o tym, że w pewnym świecie w wieku osiemnastu lat dostajesz, za-, dostajesz zastrzyk, przez który przestajesz odczuwać miłość, dlatego że jest ona uważana za najpoważniejszą chorobę i ludzie w tej książce myślą, że miłość niszczy strasznie. I polecam tą serię, jeśli lubicie takie klimaty.
Kolejną książką, którą przeczytałam w lipcu, jest Gimnazjum Najgorsze lata mojego życia Jamesa Pattersona i Chrisa Tebbetsa. Przepraszam, jeśli coś pokręciłam. Jest to książka, którą kupiłam lata temu, jeszcze nawet nie chodziłam sama do gimnazjum. Już nawet nie istnieje takie coś jak gimnazjum. E, kupiłam ją tam na jakiejś promocji, po prostu przyciągnął mnie tytuł Gimnazjum Najgorsze lata mojego życia, tak? Książka opisuje przeżycia e, chłopaka w gimnazjum, kiedy to postanowił złamać wszystkie możliwe zasady w nim obowiązujące. E, no i przez całą książkę praktycznie ciągnie się jego życie w gimnazjum, kiedy czasem były lepsze, czasem gorsze dni. I za to wszystko, za każdą zasadę w ogóle jaką złamie, dostawał ilość punktów i za tą ilość punktów na końcu książki coś było, ale ja już niestety nie pamiętam i też nie chcę wam mówić, co się stało na końcu. Ale no, ogólnie, jeśli ktoś chce się pośmiać, bardzo szybka książka, bo sporo ma rysunków. Eee, bardzo właśnie szybko się czytało, więc polecam, jeśli ktoś właśnie lubi się pośmiać.
Następną książką, którą ja przeczytałam w lipcu, jest Hate Alana Gibbonsa i opowiada to o tym, że siostra głównej bohaterki została zamordowana w parku, przez to, że wyróżniała się z tłumu, miała swój własny styl i tutaj jest napisane: pół roku temu wydarzyła się tragedia. Teraz Eve i Anthony się spotkali i przeżywają koszmar na nowo. I ogólnie jest to bardzo szybka książka, ja to przeczytałam, nie wiem, w parę godzin, tak? Chyba z trzy godziny to czytałam, czy cztery. I jest to, pomimo tego, że jest to kryminał, czy tam thriller, to jest to w miarę przyjemne do czytania przez to, jak jest wydana. I ogólnie polecam, jeśli lubicie.
Moją ostatnią książką przeczytaną w lipcu jest Zdradzona, P C Cast i Christine Cast. Eee, jest to kolejna część serii Dom Nocy. Fabuła ogólnie, w... cała fabuła mi się bardzo podoba. Lecz w pierwszej części mnie bardziej zaciekawiła niż w drugiej. Druga mi szła trochę ciężej i nie mogłam zebrać się w ogóle, żeby zacząć to czytać. Ale udało się. Mam w planach w sierpniu przeczytać jeszcze trzecią część.
No to co, to tyle od nas. Ten film jest troszkę chaotyczny, dlatego że miałyśmy dość duże problemy z nagraniem tego. Nie wiem, co się z nami dzisiaj dzieje, ale po prostu o każdej książce zaczynałyśmy mówić chyba po cztery razy, jak nie więcej. I było to strasznie ciężkie do nagrania, mam po prostu zły dzień, ale mam nadzieję, że wygląda to w miarę i że nie będzie Wam aż tak bardzo to przeszkadzało, jak będziecie to oglądać. No to co, do zobaczenia w następnym filmie i buziaczki. Pa!